Czerwiec powitał nas gorącym słońcem oraz letnimi ulewami. Życie polityczne naszego państwa wrze. Na wschodzie trwają zacięte walki prorosyjskich terrorystów z regularnym wojskiem, a Petro Poroszenko oficjalnie objął stanowisko prezydenta Ukrainy. Ale my, dziennikarze redakcji Słowa Polskiego, nie zapominamy o naszym obowiązku i dzisiaj przeprowadzamy losowanie zwycięzcy w naszym konkursie krajoznawczym Zgadnij, gdzie to jest. Przez cały miesiąc maj otrzymywaliśmy od Was, szanowni czytelnicy, czasami bardzo rozległe odpowiedzi na pytania, które my stawiali w gazecie Słowo Polskie. Teraz przechodzimy do 21. edycji naszego konkursu i wracamy do gazety numer 21. Na ostatniej stronie której było umieszczone zadanie naszego konkursu. To jest zdjęcie Pałacu Tereszczenków znajdującego się w Turczynówce na Żytomierszczyźnie w rejonie cudnowskim. Zadanie było bardzo trudne, ale włożony przez Was wysiłek na pewno zostanie rekompensowany wspaniałymi nagrodami ufundowanymi przez Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej w Winnicy oraz naszą redakcję. Teraz przystąpimy właśnie do naszego losowania. Jak zawsze biorę do rąk plastikowy kontener, w którym umieszczone są nazwiska osób, które udzielili poprawnej odpowiedzi w naszym konkursie. Odstawiam. Starannie go wymieszam i wyciągam jedną z karteczek. Otwieram i czytam. Aleksij Gałomko. Serdecznie gratulujemy pana Aleksija wygranego w naszym konkursie. Nagrody przekażemy jak najbliższe, a ja zapraszam do kolejnej zabawy. I teraz pokażę Wam zdjęcie następnego naszego konkursu. Widzicie w moich rękach zdjęcie bramy wjazdowej do wspaniale zachowanej rezydencji hrabiów Sobańskiej w niewielkiej miejscowości na Winniczyźnie, niedaleko Obodówki. Prosimy o podanie nazwy tej miejscowości i wysłanie odpowiedzi do naszej redakcji na adres pocztowy spolskie@gmail.com. Nie zapomnijcie podać numer swojego telefonu, żebyśmy mogli jak najszybciej z Wami skontaktować. Życzymy miłej zabawy i z Wami jak zawsze byliśmy my, Anna Szłapak i nasz operator Anatol Fedoryszyn. Spotkamy się za miesiąc. Do widzenia.